Halo, halo, dzień dobry, witamy serdecznie w przeglądzie absurdów podatkowych z Taxxo, Łukasz Solarski.
Dzień dobry, Małgorzata Latuszek. Dzisiaj jest 9 czerwca i jak co tydzień mamy dla Was kolejną porcję fantastycznych absurdów, właściwie też wydarzeń związanych z podatkami, inflacją, kredytami, finansami, wszystkim tym,
Tak, wszystkimi tymi ciekawymi rzeczami, które teraz się dzieją.
co się dzieje.
Tak.
Także zapraszamy na dzisiejszy odcinek. No i zaczynamy tradycyjnie od naszego ulubionego ostatnio tematu, czyli tematu podatkowego, Polski Ład.
Na topie.
No i jesteśmy już coraz bliżej uchwalenia zmian w Polskim Ładzie, nazywanym przez niektórych drugim Polskim Ładem, Polskim Ładem bis. I krótko na ten temat, jakie to zmiany będą. Z tego co wiemy, odbyły się głosowania w Senacie, już duża część tych zmian została właśnie zaaprobowana. No, kluczowe zmiany to zmniejszenie pierwszej stawki, pierwszego progu podatkowego PIT z 17 do 12%, z jednoczesną likwidacją ulgi dla klasy średniej, likwidacją mechanizmu odraczania zaliczek, nową kwotą zmniejszającą podatek oraz, co ważne, możliwością zmiany formy opodatkowania w połowie roku, dokładnie od 1 lipca do 22 sierpnia. Ci, którzy rozliczają swoje działalności gospodarcze na podstawie ryczałtu bądź też liniowego opodatkowania, mogą przejść na skalę podatkową. Dość kolejna ważna zmiana, zmiana numer 6, możliwość odliczenia częściowo składki zdrowotnej od podatku w limicie do 8700 zł, o czym dzisiaj jeszcze więcej powiemy.
Mhm.
No i moja ulubiona zmiana, czyli hipotetyczny podatek należny opisany w przepisach Polskiego Ładu, który będzie dodawał mnóstwo pracy księgowym na koniec roku, którzy będą porównywać różne sposoby rozliczenia i wybierać ten najkorzystniejszy.
Najlepszy.
Jestem naprawdę zadziwiona taką konstrukcją, natomiast ona faktycznie w przepisach jest. No i ostatnie zmiany związane z ulgami na dzieci, dla samotnych rodziców, a także zmiany związane z zasiłkiem macierzyńskim. No, zmian jest 10, natomiast stron przepisów jest 55. Udało mi się przez nie ostatnio przebić i przyznam, że to jest naprawdę ciężka lektura. To są zmiany do zmian do zmian i bądź tu człowieku mądry tak naprawdę o co chodzi. Dalej pozostaje sporo niejasności, natomiast miejmy nadzieję, że te zmiany już pozwolą nieco odetchnąć, zwłaszcza przedsiębiorcom, tak, jeśli chodzi o ogromne kwoty składek zdrowotnych, które od tego roku zaczęli płacić.
Oby.
No i zmiany, przypominamy, od 1 lipca. To, co jest bardzo interesujące, co część doradców podatkowych wyłapała w proponowanych zmianach, to jest błąd. Błąd, który w ustawie pozwalał na podwójne odliczenie składki zdrowotnej dla przedsiębiorców rozliczanych na PIT-cie liniowym, to znaczy odliczenie tej składki raz od dochodu i drugi raz wliczenie jej w koszt uzyskania przychodu. Z najświeższych informacji z dzisiaj wynika, że Senat te błędy wyłapał i prawdopodobnie takiej możliwości już nie będzie. Natomiast z tego, co można wnioskować, przepisy dalej są w dość dużym tempie ogłaszane, uchwalane i nie są wolne od błędów, także nie wiadomo, czy to będzie ostatnia wersja 2.0, czy będziemy mieć wersję 3.0, 4.0
Mhm. Zobaczymy. Jak z tarczami.
i kolejne, tak jak z tarczami, tarcz było antyinflacyjnych i różnych innych ponad 10.
Mhm.
No i że to jest nie koniec, tak, tych zmian.
Tak, tak. Bo jest też, prace trwają nad zmianami w PIT-cie i nad korektami w CIT, jak tutaj ogłasza szefowa Ministerstwa Finansów. Oprócz planowanych zmian w podatku obejmuje między innymi usunięcie tej ulgi dla klasy średniej, o której teraz była też mowa, że już tego nie będzie, obniżenie wysokości pierwszego progu podatkowego i pewne też korekty w CIT.
Tak naprawdę główne zmiany teraz dotyczą podatku od osób fizycznych, tak, czyli od ludzi zatrudnionych oraz od działalności gospodarczych.
Mhm.
Natomiast te korekty nie przewidują jeszcze zmian w podatku od spółek, czyli podatku CIT. I tutaj też było sporo wątpliwości co do podatku minimalnego, co do CIT-u estońskiego, no i kolejna porcja zmian przed nami. No i co tutaj się jeszcze wydarzy?
Tak, i kolejny ciąg zmian, jeżeli chodzi o ozusowanie umów i jak już było wcześniej zapowiadane, że będą umowy na zlecenie ozusowane, no to już mamy tutaj zapowiedź, że najpóźniej do marca 2003 roku można się tego spodziewać, także ze składką chorobową, a są też plany, żeby ozusować również umowy o dzieło.
Także nie tylko zmiany w podatkach, ale również właśnie w ubezpieczeniach społecznych i coraz większe dociskanie śruby na różne formy umów.
Wszystko.
No, umowy o dzieło najdłużej się zachowywały bez ZUS-u, natomiast już tutaj w ramach porozumienia, w ramach Krajowego Planu Odbudowy planowane jest również ozusowanie. Niestety zwiększa to istotnie koszty osób oferujących taką formę współpracy. To, co się jeszcze <laughs> ma zmienić i to jest dla nas też dość ciekawy kierunek zmian, to poszukiwanie pracowników. Tak? Wiemy, że w tej chwili każdy, kto szuka pracowników, ogłasza się przez rozmaite portale komercyjne, których jest wiele, które mają bardzo rozbudowane narzędzia do jej poszukiwania i znajdywania pracy.
Mhm.
No a tutaj państwo nam zapowiada, że ono też chce mieć taki portal, centralną bazę ofert pracy i wszystko byłoby piękne, gdyby to było opcjonalne, natomiast jest pomysł taki, żeby każdy, kto szuka pracownika, musiał się obowiązkowo przez ten portal ogłaszać i tak naprawdę nie wydaje nam się, żeby to miało pomóc w znalezieniu pracownika, raczej jest to kwestia lepszej kontroli i pilnowania, co się na rynku pracy dzieje. Natomiast zobaczymy, czy to się wydarzy, kto będzie tym zobowiązany, no bo jeśli to będą tylko podmioty publiczne, to jest dla nas zrozumiałe, natomiast jeśli firmy prywatne, to ciężko stwierdzić, jak im miałoby to pomóc w poszukiwaniu ofert, znaczy pracowników. W tej chwili są urzędy pracy, które, no jak wiadomo,
Wiadomo, jak działają.
pomogą może w poszukiwaniu pracowników fizycznych, natomiast na pewno bardziej zaawansowane branże z tych po prostu pomocy urzędów pracy nie korzystają, nie planują korzystać. No i teraz a propos jeszcze płacy i zatrudniania, tak? Bardzo ciekawe zjawisko.
Tak, tutaj trzeba uważać, bo wiadomo, jest dużo zmian cały czas i można też się napotkać na maila, który wygląda na prawdziwy mail, jak tutaj właśnie widzimy, że ktoś chce zmienić konto na liście płac. I mail wygląda ok, ale tak naprawdę jest podane fałszywe konto, na które należy wpłacać należność, więc polecamy strzeż się i uważaj, co dostajesz.
Także kolejne ataki, nowe pomysły. Tutaj Sekurak akurat ten atak nam opisał i przedstawił.
Pomysłów nie brakuje.
Atak po prostu na dział HR, bardzo prosty, prozaiczny.
Mhm.
Proszę zmienić moje konto i właściwie nic więcej.
Tylko konto, nic więcej.
Także zalecamy podwójną czujność. No i przeskakujemy z podatków wprost w ręce inflacji, a co za tym idzie też zmian w bankach i oprocentowania kredytów. No i z wczorajszej informacji Rady Polityki Pieniężnej wiemy, że nasza referencyjna główna stopa procentowa została podniesiona i wynosi obecnie 6%, co oznacza, że jest to najwyższa stopa od czerwca 2008 roku. Bijemy
Kolejne rekordy.
kolejne rekordy. A co idzie za rekordami? No to też prognozy, tak? Co się będzie działo w przyszłości. I tutaj bardzo ciekawy wpis na Twitterze pana Romana Giertycha, który przewiduje przyszłość, marzec 2023, benzyna po 12 zł. No i nasz premier, który ogłasza, że w ramach 67. tarczy inflacyjnej zostanie obniżony o 10% VAT na chrust zbierany w lesie, a emeryci, renciści i studenci mają prawo do zbierania nawozu naturalnego z dróg pozostawionego przez konie ciągnące wozy.
Mhm.
No scena jak z misia, natomiast teraz wszystko jest możliwe i naprawdę nie wiadomo, czy się śmiać, czy płakać na tego typu perspektywy.
Tak.
Natomiast jak już o chruście mowa,
Tak, no ostatnio też mówiliśmy, że jest pozwolenie, żeby chrust zbierać, więc pojawiają się już pierwsze pomysły, jak ten chrust można zastosować. I tutaj jest przykład właśnie, jak można go użyć zamiast gazu w kuchni.
tak, i nie tylko do opalania, do ogrzewania, ale też do gotowania, więc jak ktoś z Was ma umiejętności survivalowe, to się przydadzą, jeśli ich nie ma, to polecamy, są rozmaite kursy, szkolenia, jest lato, można pójść do lasu i przetrenować różne sposoby budowania tych ogienków, krzesania iskier, lepiej się przygotować.
Oczywiście. Są kursy na YouTubie. Mhm. Lepiej się przygotować.
No i Mówimy cały czas o wysokiej inflacji i wysoka inflacja ma oczywiście bardzo duże przełożenie też na oprocentowanie kredytów. I jak podaje Biuro Informacji Kredytowej, w ostatnim miesiącu, w maju, zapytania o kredyty spadły drastycznie, jest to ponad 50% mniej, co oznacza, że naprawdę jest to ogromna bariera w tej chwili dla osób, które poszukują własnych mieszkań i właściwie nie mają na to szansy, bo ich zdolność kredytowa też bardzo, bardzo spada przy tak wysokich ratach.
Tak.
No i proponowane dla tych, co już mają kredyty, są wakacje z kolei, tak?
Tak, są wakacje kredytowe, tylko że trzeba też pamiętać, że wiąże się z tym wiele rzeczy, ale jeszcze jeżeli chodzi o same banki, tutaj banki mówią, że może to zachwiać ich płynność, no ale jak sami wiemy, te przychody w bankach ostatnio bardzo się zwiększyły w porównaniu do ostatnich okresów.
Także zapas na tą płynność jest spory i troszkę nie wiemy, czy to taka hipokryzja, czy to taki zabieg negocjacyjny, marketingowy.
Tak. Marketingowy być może.
Tak naprawdę ogromne, ogromne zyski w tej chwili powiększone dzięki stawkom WIBOR. No i banki się martwią, że to będzie dla nich kłopot. Jak widać, chyba większym kłopotem jest to jednak zawsze dla kredytobiorców niż dla banków.
Zdecydowanie.
Banki sobie zawsze poradzą, także życzymy bankom, żeby już się szykowały na wakacje i nie martwimy się raczej o ich płynność.
Zdecydowanie.
Natomiast martwimy się bardziej o tych kredytobiorców, którzy z tych wakacji chcą skorzystać, ponieważ może się okazać, że co? Że po prostu ta informacja o skorzystaniu z wakacji kredytowych zostanie odnotowana w bazie Biura Informacji Kredytowej. Dokładnie tak samo wydarzyło się w czasie kredytów związanych z COVID i wakacji kredytowych.
Mhm.
No, jeśli ktoś chciał skorzystać z takich wakacji, w Biurze Informacji Kredytowej na jego koncie pojawiła się taka adnotacja. I przy kolejnym kredycie każdy bank do tej bazy zagląda, no w związku z czym może być pewien problem, tak, że uzna, że nie mieliśmy tej zdolności kredytowej i kolejnego kredytu nam nie udzieli. Także trzeba być tutaj czujnym, no ale czasami nie ma wyjścia, tak. No de facto nie powinniśmy być tym karani, skoro są to dla nas wakacje, to powinniśmy mieć to zagwarantowane i możliwe, a nie żeby to stanowiło dla nas kolejne utrudnienie.
Ma to być przywilej. Może ma to odstraszyć po prostu, żeby tego nie brać.
Może właśnie o to chodzi, że tą płynnością nie zachwiać tutaj, więc o tym mówimy.
Tak, dokładnie.
No i przeskakujemy z życia bankowca i kredytobiorcy do urzędów, tak? I zaglądamy, co tam się ciekawego dzieje.
Tak, no jak się okazuje, jeszcze więcej kontroli. Skarbówka może sprawdzić konta osób fizycznych w zasadzie jak chce, kiedy chce i może to robić jak.
No, od lipca ma większe uprawnienia, także uważajcie, co trzymacie na kontach, jakie operacje wykonujecie, komu przelewacie Komu za co trzeba się 3 razy zastanowić, zanim się zrobi jakąś operację.
Tak. Tak, trzeba uważać. Jak są tytułowane, Tak.
No ale często takie internetowe płatności mają takie kody, tak? ABC.
Dokładnie.
Być może teraz w tytule trzeba jakieś takie kody stosować i wtedy trudniej będzie rozpoznać, co było naszą intencją.
Być może, być może.
No różne tam przelewy się wykonuje pomiędzy rodziną, gdzieś tam znajomy się pożycza, płaci się za wspólnie kupiony obiad w restauracji. No trzeba być uważnym, bo skarbówka stwierdzi, że za dużo jemy i na przykład koszty mamy za wysokie, tak?
Za cokolwiek. No, tak.
<laughs> Nieuzasadnione. No i
No i tutaj właśnie jest taki case być może, że jak oni wymieniają się danymi, a fiskus właśnie się wymienia z ABW czy CBA i ta współpraca tak wzrosła aż dziesięciokrotnie, to trzeba też uważać, jak się właśnie tytułuje te przelewy, bo jak się zatytułuje na przykład prezydent albo bomba, no to ABW czy CBA może zapukać do naszych drzwi.
także bardzo, bardzo intensywnie te służby współpracują. Nie wiem, czy powinniśmy się czuć bardziej bezpiecznie, no różnie to można interpretować, tak? Oczywiście nie zależy nam na tym, żeby jakieś przestępstwa skarbowe się działy i życzymy sobie, żeby wszystkie firmy sprawiedliwie i właściwie płaciły swoje podatki należne, tak?
Tak.
Natomiast jeśli to jest nadużywane przez nasze służby, staje się to bardzo, bardzo niebezpieczne. No jeśli chodzi o kolejny aspekt, właśnie ZUS też dołączył do tych chętnie kontrolujących.
Mhm.
O 4000% wzrosły kontrole. Od stycznia do marca 7300 kontroli, a ZUS zapowiada więcej. Faktycznie podczas pandemii kontroli było mniej, natomiast uwaga firmy, tak, które korzystały z rozmaitych tarcz, niepłacenia czy przesuwania płatności składek ZUS.
Mhm.
No, ZUS w tej chwili ma co robić. Doplanowany jest też strajk na 27 czerwca, o czym mówiliśmy ostatnio w ZUS-ie, być może wtedy, czy tam w urzędach skarbowych, być może akurat się kontrole na ten krótki strajk wstrzymają, także można będzie odetchnąć przed wakacjami.
Zobaczymy. Zobaczymy.
No generalnie dużo, dużo się dzieje i wielu przedsiębiorców odczuwa te kontrole w tej chwili. No ale wiemy, że te wszystkie działania naszych służb mają jakiś cel i tak naprawdę to, co jest pozytywne, oceniono, że luka VAT, czyli tak zwane karuzele VAT, firmy, które VAT-u nie płacą, coś tam przefakturowują między sobą, została bardzo ładnie zalepiona i spadła do 4%, co jest naprawdę wynikiem na skalę europejską fantastycznym. No i tak nam się wydaje, że skoro ta luka już jest tak zalepiona, to po co te kolejne kontrole i po co takie dodatkowe uprawnienia służb, no to wtedy już są szersze pytania, tak, czemu tak się dzieje.
Wystarczyłoby, nie? Mhm.
Natomiast faktycznie, jeśli chodzi o VAT, zmiana, która planowana jest na przyszły rok, czyli Krajowy System e-Faktur, który będzie bardzo mocno kontrolował proces wystawiania, odbierania faktur, pozwoli chyba tą lukę zalepić, nie wiem, czy do 1%, ale myślę, że jeszcze te 4% będzie można,
Wszystko w zasadzie. Pod warunkiem, że będzie działał jak należy.
tak, pod warunkiem, że system zadziała jak należy.
Tak, a w związku, że zmian jest coraz więcej i coraz szybciej, no to przestępcy nie śpią i wysyłają na przykład takiego SMS-a, gdzie ogłaszają akcję Ministerstwa Finansów, gdzie można wypełnić krótką ankietę i zyskać 250 zł prosto na konto, więc można kliknąć tak.
Taki rzut na to ministerstwo, tak? Także słuchajcie, 250 zł zaróbcie inaczej, żadnych ankiet nie wypełniajcie, niebezpiecznik przed tym przestrzega, o ataku można przeczytać na ich stronie. No i generalnie coraz więcej, coraz ciekawszych ataków i o tym też będziemy Wam opowiadać, tak? Bo z podatkami łączą się właśnie tutaj nowe pomysły na to, jak na tych podatkach zarobić i na podatnikach.
Jakie? <laughs> Tak, dokładnie.
Tak, no i na koniec, jak zawsze, porcja ciekawych lifehacków, różnych interpretacji podatkowych i możliwości, które się pojawiają.
Tak, to akurat jest bardzo pozytywna możliwość, bo się okazuje, że o nadpłatę do fiskusu a można się upomnieć elektronicznie i dostać ten zwrot, także
Także szybciutko przez e-Urząd Skarbowy, bez wizyty w urzędzie, zachęcamy.
super.
Natomiast druga ciekawa interpretacja dla wszystkich właścicieli paneli fotowoltaicznych. A i oto okazało się, że jeśli wynajmujecie na przykład mieszkanie czy dom, w którym są zainstalowane panele, to stajecie się producentami energii.
Mhm.
A jak jesteście producentami, to musicie zapłacić akcyzę, tak? <laughs> Większość właścicieli domu nie ma pojęcia, co to jest ta akcyza, oprócz tego, że słyszeli, że od papierosów i alkoholu, ale tu nagle ja, akcyzę, panele, no niesamowicie skomplikowana sytuacja, jeśli wynajmujecie taki właśnie dom, ale jest to aktualna, najnowsza interpretacja Krajowej Informacji Skarbowej.
Niestety.
No, eksperci mówią o absurdzie, my też myślę, że bardzo podpisujemy się pod tym, kompletny absurd i jest to potencjalnie, jak to opisuje Dziennik Gazeta Prawna, biurokratyczna droga przez mękę, tak?
Zdecydowanie.
I zalew urzędów skarbowych kolejnymi pytaniami, interpretacjami i no, zadziwiająca wręcz sytuacja. No i na koniec dzisiaj chcemy złożyć życzenia wszystkim księgowym, jako że mamy 9 czerwca, czyli Dzień Księgowego i myślę, że chcemy życzyć jak najmniej absurdów, jak najmniej zmian, dużo spokoju, jak najmniej firm, które zechcą zmienić formę opodatkowania w połowę roku i jak najdłuższych wakacji, nie tylko kredytowych, ale jakichś fantastycznych, w ciepłych miejscach, odpoczynku, zdrowia i wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego. Tak. Wiele spokoju też. O, zdecydowanie tak. Z rodziną.
No i zapraszamy do oglądania, dzielenia się absurdami. Zapraszamy również księgowych, oni znają tych absurdów bardzo dużo, także już za tydzień, a za 2 tygodnie, bo mamy Boże Ciało, święto, w przyszłym tygodniu nie będzie nas na łączach i widzimy się za 2 tygodnie w czwartek o godzinie 11.
Zdecydowanie. Już za dwa. Za dwa. Za dwa. Tak. Dokładnie. A jeżeli macie jakieś swoje absurdy, to zapraszamy do dzielenia się. Będziemy przekazywali dalej.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dzięki.